Nowy rok już biegnie. Wszyscy są ciekawi i zainteresowani, jak realizować swoje cele i marzenia. Czy możesz coś zasugerować?
Tak, mamy 5 bardzo skutecznych sposobów. Z nami możesz to zrobić na warsztatach. Nowa Ty, nowy Ty, Przebudzenie kobiecej mocy, Świadoma kobieta, Moc wdzięczności. Możesz także przejść głęboki proces transformacji w naszej szkole coachów Prosperity.
A czy można to zrobić w sposób bardziej indywidualny?
Tak, możesz skorzystać z wielu możliwości coachingu osobistego nakierowanego na osiąganie konkretnych celów.
Warsztat Nowa Ty, Nowy Ty. Jak to jest, że taki warsztat daje uczestnikom siłę i moc do realizacji marzeń?
Poznają praktyczne narzędzia i strategie, które mogą wdrażać każdego dnia z łatwością, lekkością w swoim życiu.
Kiedy i gdzie warsztat Nowa Ty, Nowy Ty?
Zapraszam, sobota, 15 luty, Warszawa. Aplikujcie, można jeszcze skorzystać z promocji.
Dla kogo ten warsztat?
Dla osób, które chcą mieć intensywne rezultaty w jeden weekend. Tak zwana szybka ścieżka dla osób, które poszukują inspiracji, narzędzi, strategii i chcą uczynić ten nowy rok szczęśliwym rokiem swojego życia. Zadbajcie o siebie.
Gdyby ktoś chciał dokonać takiej głębokiej, osobistej transformacji na wielu poziomach, to który program byś zasugerowała, poleciła?
Polecam uczestnictwo w Szkole Coachingu Prosperity, gdzie dokonuje się głęboki proces zmiany osobistej każdego z uczestników. Jest to bardzo skuteczny program rozwojowy, gdzie każdy poznaje siebie, doświadcza mocy wszystkich narzędzi i procesów coachingu Prosperity na sobie.
Jaka osoba najbardziej by skorzystała z takiej inwestycji w siebie?
Każdy, kto naprawdę chce poznać siebie, pomóc sobie i nauczyć się skutecznie pomagać innym. Także ten, kto szuka nowej drogi dla siebie, kto chce wzbogacić swoje relacje, a także ten, kto poszukuje sensu i celu swojego życia i ten, kto chce zostawić po sobie naprawdę dobry ślad.
Kiedy i gdzie realizowany jest program Szkoły Coachów Prosperity?
Już od 28 lutego w Warszawie nowa edycja. Możesz aplikować jeszcze, zapraszam. I chcę Wam powiedzieć, że jeżeli zależy Wam na sobie, chcecie zrobić coś dobrego dla siebie, dla świata, to zapraszam do uczestnictwa w naszych programach. Do zobaczenia.